Znajdujemy się przy ciągniku far, serii Farmall A. Jest to, można powiedzieć, najprostszy, najprostszy model, który mamy u siebie w ofercie, bo utarło się, że w, zazwyczaj prezentujemy tylko te duże, skomplikowane maszyny mające kilkaset koni, a tak naprawdę to jest maszyna, której sprzedaje się najwięcej w naszym kraju. U nas segment osiemdziesiąt do stu koni to jest segment wiodący i wielu klientów wybiera mimo wszystko maszynę prostą. Maszynę prostą, taką jaką mamy tutaj za mną, czyli Farmall A osiemdziesiąt pięć. Nowa edycja tego ciągnika, produkowana od bardzo niedawna, od raptem kilku miesięcy. Następca no, wcześniejszej tej już se, też modeli serii Farmall A, aczkolwiek teraz jest to już pełnoprawny członek rodziny Efficient Power, ponieważ mamy tutaj nowy silnik. Silnik jest taki sam jak we wszystkich modelach Farmall, czyli trzy i cztery dziesiąte litra pojemności, generujący tutaj osiemdziesiąt sześć koni, także o jeden więcej niż mówi nazwa. Mamy także modele mocniejsze, czyli dziewięćdziesiąt pięć, sto pięć i sto piętnaście. Te, te wszystkie ciągniki są e, ciągnikami mimo wszystko bardzo prostymi, nie mającymi e, żadnej elektroniki, która nie jest wymagana. E, o takiej tutaj mam na myśli właśnie elektronice w silniku, gdyż e, maszyna spełnia najnowsze normy emisji, e, czyli Stage trzy B. E, by to osiągnąć, korzystamy z schłodzonego, zawracania schłodzonych spalin oraz e, filtra D P F. Wracając do tego modelu, tak jak powiedziałem, nowy silnik, e, taka sama charakterystyka jak we wszystkich innych Farmallach, czyli mamy e, elektryczny wtrysk dający duże obniżenie spalania. Jednocześnie maszyna staje się bardziej elastyczna, gdyż mamy tak zwany zakres stałej mocy, czyli od dwóch tysięcy trzystu do tysiąca dziewięciuset obrotów, także na zakresie czterystu obrotów silnika generuje on dokładnie te same parametry. A dzięki temu, że możemy pracować na niższych obrotach, mamy do dyspozycji no, oczywiście niższe spalanie. Czyli wiadomo, mogę wykonywać tę samą pracę w poprzedniku na, tysiąc, na dwóch tysiącach trzystu, nawet więcej obrotach. Teraz mogę robić dokładnie to samo na tysiącu dziewięciuset i będę oszczędzał, a jednocześnie miał taką samą wydajność. Dodatkowa zaleta e, tego ciągnika jest taka, że e, odpowiednie, op-, odpowiednio ustawiliśmy teraz biegi W O M u i e, przykładowo na e, W O M-ie Eco, który możemy do tego ciągnika wziąć, pięćset czterdzieści, e, pięćset czterdzieści Eco, będzie zdecydowanie dostępnie więcej mocy. Także w tym momencie już nie mamy aż takiego kompromisu, jeśli chodzi o e, parametry przy pracach tak zwanych lekkich e, i maszyna jest e, jeszcze bardziej uniwersalna.
Poza silnikiem tutaj naprawdę żadnej elektroniki nie ma. Mamy prostą przekładnię dwanaście na dwanaście, czyli cztery zsynchronizowane biegi i trzy zakresy. W tym ciągniku jest rewers hydromechaniczny możliwy, czyli także bezsprzęgłowo, ale nie jest to elektronika. Ciągnik jest dosyć prostej budowy, mimo wszystko jednak jest do budowy dosyć masywnej, jest to wcale nie mały ciągnik, dosyć do, dobry prześwit, jeśli chodzi o, e, o maszynę. Jest to następca wcześniejszych, bardzo popularnych w Polsce modeli e, Farmall A i J X. E, tym godniejszy następca, że poprawiliśmy komfort w tym ciągniku. Mamy zupełnie nową kabinę w stosunku do serii J X. E, w tym momencie mamy okno dachowe, także dla gospodarstw hodowlanych, które zajmują się też dużą ilością pracy z ładowaczem czołowym, jak najbardziej godna polecenia maszyna. E, także mamy świetną widoczność we wszystkich kierunkach. Z tą nową generacją wprowadziliśmy przesunięcie także, e, układu wydechowego wzdłuż słupka, także też nie ogranicza on widoczności. E, dodatkowo mamy podniesione, e, e, podniesiony, e, podniesioną pojemność baku paliwa do stu dwudziestu jeden litrów w tych modelach, także swobodnie wystarcza to nam na cały dzień różnorakiej pracy w polu. Ciekawą rzeczą jest, e, przesunięcie układu klimatyzacji, który można opcjonalnie do tego ciągnika wziąć na tył dachu. Jak na tak prosty ciągnik naprawdę zaskakuje ilość miejsca w kabinie, e, dodatkowe schowki, e, ergonomia obsługi, wszystkie dźwignie znajdują się, e, blisko ręki, łatwo można op-, operować, e, chociażby hydrauliką. Jeśli chodzi o, e, ogólnie, e, dalsze zmiany, które zostały wprowadzone w tej maszynie, to, e, przede wszystkim, e, hydraulika. Tutaj się sporo zmieniło, mamy, e, trochę inne podejście, mamy teraz znowu dwie pompy. E, mamy pompę czterdziestoośmiolitrową, e, lub dla tych z Państwa, którzy będą chcieli pracować właśnie z ładowaczem albo z jakimiś większymi narzędziami wymagającymi hydrauliki, jest też pompa sześćdziesięciotrzylitrowa dostępna. Oczywiście oprócz tego jest dedykowana pompa do układu kierowniczego. Kolejną nowością, na którą klienci bardzo czekali, e, w tym właśnie segmencie, to jest podniesienie trochę udźwigu. Standardowo udźwig tych ciągników wynosi trzy tysiące sześćset pięćdziesiąt kilogramów. E, Jednak od, od tej generacji, od tego roku możemy te maszyny zamawiać także z siłownikami wspomagającymi, które podnoszą nam, e, udźwig tego zaczepu do czterech tysięcy siedmiuset, czyli to już naprawdę zosta-, staje się, się pełnoprawnym ciągnikiem do wszelkich prac polowych na rodzinnym gospodarstwie.